Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie trudno jest zauważyć w Piśmie Świętym, że powodzenie duchowe lub upadek duchowy są uzależnione od wyboru wygody lub niewygody. Abraham, o którym wiemy, że był błogosławiony przez Boga, nie miał wygodnego życia. On prowadził koczowniczy tryb życia. On spędził całe swoje życie w namiocie przenoszonym z miejsca na miejsce. Abraham początkowo wędrował ze swoim bratankiem Lotem, ale pewnego dnia musiał rozstać się z nim z powodu sporu, który wyniknął pomiędzy jego pasterzami a pasterzami Lota. Abraham pozwolił Lotowi wybrać ziemię. Lot, kierując się chciwością, a nie wolą Bożą, wybrał najlepszą ziemię. Ziemia ta znajdowała się w pobliżu Sodomy. Lot ze względu na wygodę i dobrobyt zamieszkał ze złymi i grzesznymi ludźmi Sodomy. Jemu bardziej imponowały trwałe i wygodne domy Sodomy niż namioty. On chciał żyć wygodnie i pewnie. Skutki tego wyboru były katastrofalne. Pewnego dnia Lot stracił wszystko. Abraham nadal mieszkał w namiocie, znosząc niewygody i odpierając najazdy wrogów, ale był błogosławiony. Bóg uczynił go ojcem wielu narodów. Dobrze jest pamiętać, że droga Boża jest odmienna od drogi świata. Drogą Bożą jest umieranie w celu życia i oddawanie w celu zyskania. Wierzący, tak jak Pan Jezus, muszą umrzeć, by zmartwychwstać. Świat jednak domaga się władzy, stanowiska i chwały bez żadnej ofiary. Ludzie kochają wygodne i bezpieczne życie. Chrześcijanie często naśladują świat w staraniach o zapewnienie sobie wygodnego i beztroskiego życia. Istnieje możliwość prowadzenia wygodnego chrześcijańskiego życia nic nie kosztującego. Sama wiara nie wystarczy. Święty Jakub pisze, że wiara bez uczynków jest martwa. Właśnie dlatego święty Piotr w pierwszym rozdziale swego drugiego listu każe nam uzupełnić wiarę cnotą. Chrześcijanin musi być bogaty w cnoty, czyli zalety. Święty Piotr pisze, że te cnoty możemy nabyć dzięki obietnicom, które Bóg nam ofiaruje. Obietnice te można otrzymać przez wiarę. One dotyczą każdej części naszego życia. Dzięki nim nawet najgorszy człowiek może stać się uczestnikiem boskiej natury i uniknąć zepsucia spowodowanego pożądliwością.
Święty Piotr pisze, żebyśmy dołożyli wszystkich starań do tego, by uzupełnić naszą wiarę. Człowiek szukający tylko wygód i przyjemności nie będzie starał się o to, co trudno przychodzi. On nie będzie płynął pod prąd, ale raczej z prądem wody. Trzeba stwierdzić, że zło przychodzi bardzo łatwo. Grzech nie wymaga od nas wielkiego wysiłku. Czynienie dobra nie przychodzi tak łatwo jak czynienie zła, ale to nie znaczy, że nie można go czynić. Można czynić dobrze i powinno się czynić dobrze, bo od tego zależy nasze zbawienie. Muszę zaznaczyć, że możemy dobrze czynić tylko przy pomocy Bożej. Dlatego właśnie święty Piotr pisze, że darowane nam są drogie i największe obietnice po to, abyśmy stali się uczestnikami boskiej natury. Nasza natura jest zła i upadła, dlatego Bóg musi dokonać w nas zmiany. On musi udzielić nam swojej natury po to, żebyśmy mogli uniknąć zepsucia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. Piotr pisze, że cnota musi być uzupełniona poznaniem. Zastanówmy się, o jakie poznanie tu chodzi. Na pewno nie chodzi tu o zdobycie wiedzy naukowej w dziedzinie astronomii, fizyki lub medycyny, ale chodzi tu o zdobycie wiedzy decydującej o życiu wiecznym. Przede wszystkim chrześcijanin musi poznać, co jest dla niego pożyteczne, a co szkodliwe. W naszych czasach wielu ludzi uważa wiele zła za dobre. To, co Pismo Święte nazywa grzechem, wielu wcale nie uważa za grzech. Poznawszy zło, musimy się powściągać od niego. Właśnie dlatego święty Piotr pisze, żebyśmy uzupełnili poznanie powściągliwością. W naszych czasach ludziom bardzo brakuje powściągliwości. Wielu nie może powstrzymać się od złości, przekleństw, pijaństwa, niemoralnego życia i innych grzechów. Tutaj właśnie potrzebna nam jest pomoc Boża. Bóg chce każdemu dać siłę do powstrzymania się od każdego grzechu. Siłę tę niesie nam Duch Święty w odpowiedzi na modlitwę wiary. Jeśli będziemy liczyć na własne siły i wątpić w pomoc Bożą, to nie będziemy mogli powstrzymać się od wielu grzechów. Chwała Bogu za to, że On nam obiecał pomóc w każdej pokusie.
Autor listu do Hebrajczyków w 4 rozdziale zachęca nas następująco. Mając więc wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trzymajmy się mocno wyznania. Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przystąpmy więc z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę do pomocy w stosownej porze. Pan Jezus był atakowany wszystkimi pokusami, którymi my jesteśmy atakowani, więc On rozumie każdego z nas i chętnie nam pomoże, jeśli Go o to prosimy z wiarą. Następnie święty Piotr każe nam uzupełnić powściągliwość wytrwaniem. Wielu ludzi potrafi opierać się złu, ale nie na długo. Potrzebna nam jest wytrwałość do tego, żebyśmy zawsze powściągali się od grzechu. W 24 rozdziale Ewangelii Mateusza Pan Jezus powiedział: Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Musimy wytrwać do końca w powściąganiu się od grzechu i w czynieniu dobrego. Następnie święty Piotr każe uzupełnić wytrwanie pobożnością. Pobożnością jest życie na wzór Pana Jezusa, odznaczające się modlitwą, uwielbianiem i czczeniem Boga oraz niesieniem pomocy bliźnim. My nie tylko powinniśmy zaniechać zła, ale powinniśmy też czynić dobrze. Oczywiście pobożność wiąże się z wyrzeczeniem się zła. Jeden grzech uczyni naszą pobożność bezużyteczną. Święty Jakub pisze o tym w pierwszym rozdziale swego listu następująco. Jeśli ktoś sądzi, że jest pobożny, a nie powściąga języka swego, lecz oszukuje serce swoje, tego pobożność jest bezużyteczną. Czystą i nieskalaną pobożnością przed Bogiem i Ojcem jest to: nieść pomoc sierotom i wdowom w ich niedoli i zachować siebie niesplamionym przez świat. Następnie święty Piotr pisze, że pobożność musi być uzupełniona braterstwem, a braterstwo miłością. Wierzący powinni się czuć braćmi i siostrami i żyć tak jak bracia i siostry. Prawdziwi chrześcijanie muszą tworzyć jedną rodzinę. W rodzinie jeden drugiemu pomaga i dotrzymuje towarzystwa.
To samo powinni czynić chrześcijanie. Oczywiście taki stosunek wypływa z miłości. Tam, gdzie nie ma miłości, nie ma mowy o braterstwie. Miłość jest najbardziej pożądaną i największą cnotą chrześcijanina. W 13 rozdziale Ewangelii Jana Pan Jezus powiedział: Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Dalej święty Piotr pisze: Jeśli je bowiem posiadacie wymienione zalety i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynnymi i bezużytecznymi w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić, czyniąc to bowiem nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiecznego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Święty Piotr w tym rozdziale dokładnie ukazał nam wzór prawdziwego chrześcijanina. Chwała Bogu, że każdy z nas może się stać takim chrześcijaninem dzięki łasce Bożej. Zachęcam Cię, drogi słuchaczu, wyrzeknij się łatwego i wygodnego życia, uchwyć się wiarą obietnic Bożych i dołóż starań do tego, by wzbogacić swoją wiarę tymi niezbędnymi zaletami. Amen.